Czy śniło mi się kopyto Dawida? Jestem straumatyzowany tym wideo. Nie no, ludzie piszą, że mają traumę po tym, a pomyślcie sobie, jaką miałem traumę zazwyczaj na wyjazdach. Ja śpię z Dawidem razem w łóżku, bo na przykład jest sytuacja, że jesteśmy w trójkę i tak w sumie kurwa nudne, samemu jakby ktoś miał być w pokoju, to nudy, więc sobie bierzemy na przykład małżeńskiej dostawkę, no i wiadomo, nikt z bandurą nie chce spać, no bo on kurwa chrapie i śmierdzi, więc to ja śpię z Dawidem. To jest dopiero kurwa jobel, jak on w zwisie ma taką kurwa, o Jezu. Zawsze się budzę, on przytulony. To jest piękne, piękne, piękne chwile. Piękne chwile w bungee. <laughs> Nie, ale widziałem ogólnie, nie wiem, czy to czytałem, czy coś, ale ktoś tam pisał właśnie, że bungee ma taką troszeczkę gejowską <laughs> przelotę. Że tak bardzo często jakieś takie gejowskie tematy, nie? I czekam, aż ktoś zrobi na przykład teorię, że to jest w ogóle finansowane przez jakieś specjalne, wiecie, o co chodzi. Nie, nie wiem, jak to nazwać, wiecie, że to jest na przykład finansowane z zewnątrz, żebyśmy oswajali ludzi z tematem homoseksualizmu i w ogóle z równością i tak dalej.